Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj niewielka rzeka i przepiękne, przecudowne, wiosenne łowienie kleni. Na woblery trochę głębiej schodzące, na woblery powierzchniowe, widowiskowe brania. Będzie trochę o sprzęcie, będzie właśnie trochę o tych przynętach, tak żebyście wiedzieli, na co ja łowię, jak montuję zestaw i jakich woblerów używam o tej porze roku. Bardzo serdecznie zapraszam. No i wędruję na pierwszą miejscówkę. Z dala od rzeki, nie idziemy nad samą rzeką, żeby nie, od, nie spłoszyć kleni. Woda jest dzisiaj niska, przezroczysta, ryby na pewno wszystko dobrze widzą. Zresztą też słyszą, jak łamie gałęzie. Idąc, niestety nie da się tego uniknąć tutaj w tym lesie, dlatego należy to robić z dala od rzeki. Pierwsze miejsce to jest wyjście z zakrętu. Wyżej już nie pójdę, niestety z tego względu, że tam już są mokradła. Wyjście z zakrętu, bardzo głęboki fragment wody, bardzo gruba tu jest woda. I później wyjście tam, i tam jest taka płytsza płań. Będę szedł w tamtą stronę. Parę rzutów zawsze tutaj trzeba wykonać. I łowienie zaczynam na tej rzece, sprawdza się. I tutaj niektórych może zaskoczę, bo wszyscy są raczej nastawieni na łowienie kleni na drobno, jakieś malutkie woble, woblerki, smużaczki. Wobler uklejopodobny, imitujący drobny narybek, pięć centymetrów. Rapala oryginałka. Doskonała przynęta. Nie bójcie się używać na tak małych rzeczkach, troszeczkę większych woblerów niż tak no, powszechnie się gdzieś tam przyjęło. Te oczywiście drobne woblery też są fajne i też trzeba na nie próbować, ale klenie o tej porze roku szczególnie bardzo chętnie atakują takie właśnie woblery imitujące narybek. Prowadzenie polega na tym, on idzie dosyć płytko pod powierzchnią. Kleń jak będzie zainteresowany, to on, on wyjdzie nawet z dołka do tego woblera. I teraz prowadzenie polega na tym, że rzucam i bardzo powoli go wachlarzowo ściągam. Jeżeli nurt jest na tyle mocny, że ten wobler będzie mi pracował bez skręcania, to nawet po prostu to zostawiam i on sobie sam swobodnie spływa, oczywiście pracując przy tym. Jeżeli nurt jest za delikatny, bardzo powolutku skręcam kołowrotkiem. Są jeszcze takie myki, które można zrobić, na które klenie dobrze reagują, ale to musimy iść inny fragment wody obłowić i tam Wam pokażę. Schodzę sobie teraz w dół. Już mogę to robić trochę bliżej rzeki. Jeżeli tutaj ten fragment mam obłowiony, ryba żadna nie wyskoczyła, no to przemieszczam się na dół. Tutaj jest ciekawa sytuacja, ponieważ mamy drzewo. To drzewo, o zobaczcie, ja sobie staję i się przyklejam wręcz do tego drzewa. W ten sposób jestem mniej widoczny dla ryb. Bardzo dobrze jest wykorzystywać właśnie tego typu rzeczy. Wiadomo, jak gdzieś staniemy jak wazon na tle błękitnego nieba, no to przecież te ryby widzą to od razu. I tak samo. I to jest po parę rzutów jedną, po parę rzutów drugą przynętą. Ja jeszcze jakby moją przynętą numer jeden jest tutaj właśnie ta rapalka i coś jakiś tam, nie wiem, salmotiny na przykład. To jest taka druga przynęta, więc jedną, drugą przynętą po parę, paręnaście rzutów w jednym miejscu. Jak się nic nie dzieje, idziemy dalej. Nie ma sensu dłubać. Kleń jak jest chętny, to on w pierwszych rzutach. Oczywiście ja sobie idę zawsze bardzo powoli, ja cały czas w tych okularach polaryzacyjnych obserwuję wodę. Mówię, ona jest niska, czysta, bardzo fajnie tutaj widać, słoneczko fajnie świeci, więc Te okularki bardzo ładnie pokazują mi, co tam pod tą wodą się znajduje. Tylko widać cień. Ten cień się gdzieś tam przemieszcza, no to, no to wiadomo, że to już jest ryba. O! I tutaj mamy naprawdę piękne, fachowe miejsce. Moje ulubione zresztą. Jedno z moich ulubionych. Siedzi. Ale widziałem, jak wychodził. Szedł za woblerkiem. <laughs> Ale fajnie. Nie ma nic piękniejszego, jak widzicie wobler i za nim podążający cień. I tenże właśnie cień uderza wam w ten wobler, ale ta chwila napięcia, <laughs> coś pięknego. Nie jest tutaj jakimś gigantem, ale nie jest też najmniejszy, nie jest też jakiś tam zły. Cieszymy się. Taka rybka. Na woblerek pięć centymetrów, rapalka oryginałka imitująca ukleję. W takich miejscach, na takich rzeczkach, przy takim łowieniu warto mieć podbierak pływający, taki tutaj z taką gąbką. Jakby mi tu wpadł, żeby, żeby się nie utopił po prostu. I cyk. To jest takie miejsce, tak zwana moja bankówka, bo tutaj zawsze jak jestem i jak te klenie są na chodzie, to tutaj zawsze udaje się jakiegoś klenia wyciągnąć. Co prawda nigdy tutaj nie trafiłem jakiegoś olbrzyma, ale zawsze stoi tutaj taki właśnie dyżurny klenik i zawsze to miejsce obławiam. To jest takie miejsce dosyć specyficzne, bo tutaj y, powyżej w ogóle widzicie mamy taką zwałkę. Zwalone drzewo, jakieś tam rośliny napłynęły, zrobiła się taka tamka. Oczywiście pod nią woda płynie, y, przez to zrobiło się tutaj takie przegłębienie. Tutaj też mamy, widzicie ten y, wychodzące drzewo. No jest tutaj taka dziura z tymi korzeniami. Natomiast po drugiej stronie widzicie też jest zwałka. Tam po drugiej stronie jest w ogóle takie wypłycenie. Też mamy taką zwałkę. I ona tam na końcu tworzy taki warkocz. I jest taka granica pomiędzy troszeczkę spokojniejszą wodą zatrzymywaną przez tą zwałkę, a tutaj tym silniejszym nurtem, który już wychodzi tutaj z tej głębiny. I ja zawsze staram się rzucić wobler tuż za tą, za tą zwaloną roślinnością na spokojną wodę i przeprowadzam bardzo powolutku wobler przez ten tworzący się warkocz. I tam w tych okolicach bardzo często gdzieś stoi jakiś właśnie dyżurny kleń. Pyk, rzucam na spokojną wodę i elegancko wprowadzam przez ten warkoczyk bardzo powolutku. I w momencie, kiedy ten wobler wychodził już mi z tego warkocza, no to zauważyłem, że tam jest taka ciemna plama. Z tej ciemnej plamy pojawił się cień, który chwilę szedł za tym woblerem i poczułem branie. To jest zawsze taka ta chwila napięcia. Jak widzimy ten cień, to właśnie to jest bardzo piękne przy... O, i w drzewo się jeszcze wpakowałem.
Będzie rwane? Czy uratuję? Na szczęście mam zapasowe. Więcej mam tych woblerów. Urwałem. No widzicie. Urwałem, bo urwałem. Wiatr zawiał i mi wobler na drzewo. To się zdarza niestety na takich rzekach. Dlatego ulubione woblery, trzeba mieć ich zapas. Korzystając z chwili, że ja to będę wiązał, to Wam od razu powiem, gdybyście się na tego typu rzeczkę wybierali, na jaką wędkę łowić, jak, się, jak w ogóle skonstruować zestaw. Ja łowię na wędkę, to jest Savage Gear S G sześć, seria Revenge. To jest wędka o długości dwa przecinek trzynaście metra i ciężarze wyrzutowym od trzech do jedenastu gram. I teraz tak, no plecionka zero zero sześć, cieniutka, a do tego jeszcze fluorokarbon. I teraz tak, fluorokarbon albo zero siedemnaście, zero siedemnaście albo zero dwadzieścia, zero dwadzieścia dwa. Ja generalnie jestem zwolennikiem używania fluorokarbonu właśnie gdzieś tam w okolicy zero dwadzieścia, jeżeli chodzi o klenie, ale czasami, tak jak dzisiaj, kombinuję i na samym końcu agrafka typu wsówka bez krętli-, bez krętlika, bo ja nie używam obrotówek, nie, nie używam przynęt, głównie skupiam się na woblerach, więc te moje przynęty nie kręcą się wokół własnej osi, więc uważam, że krętlik jest niepotrzebny i to jest jakby cały mój zestaw. Tutaj też bardzo fajne miejsce, wolniaczek, bo tu też mamy zwałkę, woda trochę zwalnia, drzewo, pod takimi drzewami, pod takimi gałęziami też lubią stać klenie i przede wszystkim co? Z tamtej strony mamy wypłycenie i tutaj się przegłębia na taką rynienkę. Bardzo często na tym kancie, tam pójdziemy sobie później na taką prostkę, tam jest jeszcze lepiej, jeszcze jakby ten, ta różnica jest większa. Bardzo często na tym kancie właśnie lubią stać te ryby. No ja tutaj obrzucałem trochę już. Tak jak mówię, widziałem w okularach jedną rybę, ona nawet nie szła za moim woblerem, tylko po prostu ja prowadziłem tam woblera, a tutaj szybciej widziałem, że ta ryba gdzieś tam sobie w nurt spłynęła. Mam dziwne wrażenie, że one są jakoś tak pochowane dzisiaj, niestety. Trochę próbowałem na smużaki, trochę na mniejsze woblery, ale niestety. Dobra, słuchajcie, piękna, piękna pogoda, to nas ratuje, jest naprawdę przecudownie. Ja uwielbiam klimat takich rzek, endorfiny, poziom full. Idziemy dalej. Słuchajcie, przy łowieniu kleni, pstrągów, jazi na takich rzeczkach koniecznie okulary polaryzacyjne, przez co widzimy więcej, co się dzieje pod wodą. Ja tutaj jak teraz wszedłem, jeden klenik mi tam zdylował, wszedłem mu prawie na łeb i po prostu w okularach widziałem, że on się schował pod korzeń. Tutaj obrzucałem woblerem i też widziałem, że gdzieś tam czmychnęła ryba. Więc jakby takie okulary dają Wam możliwość podglądania tego, co się dzieje pod wodą. Widzicie dużo więcej i czasami widać ryby. Widać na przykład, że wychodzą do woblerów, nie chcą brać, wtedy wiadomo, że trzeba zmienić przynętę, a bez okularów no jesteśmy trochę ślepi. Aha, ten myk miałem Wam fajny powiedzieć. Yy, bardzo takie uważam urozmaicenie prowadzenia, które dzia- bardzo dobrze działa na klenie. Jak rzucicie sobie woblera z kosem w dół O, pyk. I go bardzo powolutku sprowadzacie i on łukiem schodzi wam pod wasz brzeg. To czasami, jak nurt jest na tyle silny, to zatrzymujemy i cofamy tego woblera. On wtedy, pracując, cofa się i ten moment jest momentem, w którym te klenie bardzo często go atakują. One gdzieś tam go sobie obserwują, czasami płyną za nim. Jak mamy taki moment, że możemy go cofnąć i to robimy właściwie z każdym typem woblera możemy to zrobić. Bardzo fajny, <clears throat> bardzo fajnie się to sprawdza. Kolejna miejscówka. Tutaj jest bardzo gruba rynna pod moim brzegiem. Nawet w okularach nie widzę dna, więc jest głęboka. Natomiast druga strona jest ba- bardzo płyciutka. I to jest właśnie, to jest właśnie miejsce, któremu poświęcam zawsze bardzo dużo czasu. Rzut w zasadzie jak najdalej pod drugi brzeg i po tym płytkim jedziemy. Bardzo powolutku. Zaczynamy wjeżdżać na skraj, gdzie już się zaczyna przegłębiać. I cały czas powolutku wachlarzem, czasami właśnie stosując ten myk, o którym Wam mówiłem, sprowadzamy tego woblera do siebie. A, siedzi, ale zebrał pięknie. Ale zebrał. Ale go widziałem, jak wychodził. Ale się ruszyły teraz klenie, powychodziły. Tu dwa, tam jeden. Aż coś pięknego. Chodź, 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 chodź. On tu, kurde, w ten jest. Pierwszy na smużaka w tym roku. Haha. No mega petarda. Pięknie. I to fajny kleń. Fajny kleń. Ale jak powychodziły zaraz z tych dziur. Niesamowite. Chodź tutaj. Popłoszyły się i... Czyli jest ich tutaj, ale fajne klenisko. O, będziemy mierzyć. O, będziemy mierzyć. Kombinowałem z, z woblerami klasycznymi, ale mówię, spróbuję. Może już. No i okazało się, że tak, że już. Smużaczek, trzmiel od Staniego, rękodzieło, pięknie zebrał. Zobaczcie, jaki fantastyczny kleń. Dobra, mamy go. Takie klenie jak zbierają, nic piękniejszego. Mam nadzieję, że będzie ładnie widać branie. Coś pięknego, słuchajcie. Ile on tu może mieć? Tak mniej więcej go zmierzymy, chociaż żeby Wiedzieć. O, czterdzieści, czterdzieści jeden taki. No nie jest, nie jest to obłęd, ale, ale to już jest, to już jest fajna ryba spinningowa. Jest drugi kleń dzisiaj. O, zobaczcie. I cyk. O, poszedł. Gratuluję, Paweł. A, dziękuję, Paweł. Najbardziej niesamowite było to, że ja w tym miejscu stałem dosyć długo, młóciłem tymi woblerami, bo to jest taka, to jest taka moja bankówka. Ja po prostu wiem, że tutaj zawsze są klenie, albo są pochowane, albo wychodzą. Były pochowane. Widziałem tylko jednego klenia, jak mi szusnął tutaj w, to, w tą głęboką rynnę. One bardzo szybko, tutaj też widziałem jednego klenia. One bardzo szybko orientowały się, że ja stoję na brzegu. Jak wykonywałem pierwszy rzut, to widziałem, że no, czyli wszystko jasne, trzeba podawać dalej, nie podchodzić pod miejsca, tylko podawać dalej. Tak też zrobiłem. No i tak wykombinowałem, że tutaj ustawiłem się w takim miejscu, gdzie mogę daleko podać przynętę albo ją spławić, czyli rzucić pod drugi brzeg i tam nurt równo ciągnie, więc ją tam wyciągam i w te miejsca, bo tam zawsze na końcu pod tą, pod tym takim, pod tą taką gałęzią, tam na początku zakrętu, tam się zawsze te klenie ustawiały. I spróbowałem, no ileś tam przejazdów klasycznym woblerem, no nie ma brania. Widzieliście wcześniejsza ryba, no tutaj tej reakcji nie było, więc wy, jakby wy... Wymyśliłem sobie, że trzeba im podać zupełnie coś innego i że może już będą zbierać z powierzchni. Coś pięknego. I bardzo ciekawa obserwacja przy tym wszystkim. I bardzo ciekawa obserwacja przy tym wszystkim. W momencie, kiedy zaciąłem tą rybę, ona się przekotłowała, zrobiła zamieszanie. To tak, tutaj z tej dziury spod nóg widziałem trzy ryby, które mi wyszły. Tam spod korzenia widziałem dwie ryby, które mi wyszły. I tam dalej, tam jest też taki korzeń, też widziałem jedną rybę, która mi wyszła. Ewidentnie, no jakby zorientowały się, że coś się dzieje i zaczęły się przemieszczać. Także okulary, okulary, bez okularów bym tego nie zobaczył. Tak, no to przynajmniej wiem, że tutaj są ryby i tu nie ma mało, tu nie, nie jest mało tych ryb. Tutaj tych ryb trochę jest. Tylko trzeba widać, no trafić im z przynętą. Dlatego kombinujemy, zawsze kombinujemy. Ale kurwa. Nie trafił. No to się zdarza, w takie smużaki czasami ryby nie trafiają, czasami nasz instynkt wędkarski jest trochę szybszy od ryby i w momencie, kiedy zaczynamy widzieć lej, zacinamy, no to się niestety, no mi się to często zdarza, niestety nie jestem w stanie często wytrzymać tego ciśnienia, jak widzę, że już coś się dzieje, to po prostu tnę, a często to jest po prostu za szybko, no trzeba dać mu szansę zebrać. Dobra, generalnie słuchajcie, to chodzi o to, że to jest wobler bezsterowy, imitujący trzmiela. On się kładzie, ma tutaj takie fajne nóżki. Wiecie, jak się zachowuje robak, który wpadnie do wody, nie? Próbuje się z tej wody wydostać. Majta tymi nóżkami, skrzydełkami, próbuje odlecieć. Tworzą się takie kółeczka. On spływa sobie z nurtem i robią się takie kółeczka. I dokładnie to musimy imitować tą przynętą. Czyli rzucamy, trzmiel spada do wody i takim podrygiwaniem szczytówką to czasami takie drobne, jakby wam się ręce trzęsły. O, pyk, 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 pyk. Tak przynęta ma sobie spływać.
A to pykanie, które robicie... O, wyszło coś. Mały klenik do tego wyszedł, ale się cofnął. W okularach widziałem. Następny. <laughs> Ale jaja. E, czyli są chętne, widzę, do zbierania. I jak tą wędką pykamy, to on taki właśnie tworzy takie kółeczka, tak imituje jakby takiego robaka, który chce się wydostać. I na tym to polega. I klenie to bardzo lubią i klenie właśnie to zbierają. Czasami jest tak, że jak się tą przynętę wrzuca do wody, to już w momencie jak się ją wrzuca, kleń to widzi, jak to leci. Jak my to wrzucamy, to on już od razu atakuje. Jak wrzucimy tak w miejsce, w stanowisko ryby. Bardzo widowiskowe łowienie. Teraz doszedłem sobie do takiej mojej bankówki. <clears throat> Zaraz wam powiem, na czym ona polega. I będziemy kręcić teraz film kleń w pierwszym rzucie. No może w trzecim. Jestem, yy, zobaczymy, jak się wchodzi po klenia na pewniaka. Dobra, do rzeczy. Tutaj mamy wyjście z zakrętu <clears throat> i to powoduje, że jakby cały nurt przechodzi na tamtą stronę. Czyli taki główny prąd. I tam wymyło taką bardzo lekką zatoczkę. Tu od mojej strony jest taka łaszka piachu usypana. I teraz tak, przynętę rzucam zawsze w tą zatoczkę, zaczynam prowadzić i jak zaczynam wyprowadzać wobler w nurt, to tam zwykle następuje branie. Albo jak prowadzę go trochę dalej i wjadę woblerem na koniec tej łaszki, na to przegłębienie. Tam też lubi stać kleń. Więc teraz zobaczymy, czy dzisiaj będzie stał. O, w trzciny rzuciłem, ale dobra, zaczynamy prowadzić. Spadło do wody na szczęście. No dobra, to już, to już film kleń w pierwszym rzucie nie będzie, bo w pierwszym rzucie się nie udało. O, teraz jest bardzo dobrze. O, nie stoi. A szkoda. No w każdym bądź razie, jak macie takie miejsca gdzieś na swojej rzece, to zawsze je bacznie obławiajcie. Czyli mówię, rzucamy tam w tą zatoczkę, pyk. Niech sobie ten woblerek trochę spłynie. I zaczynam go prowadzić. O, i on mi teraz wychodzi na, na nurt. Oczywiście za tą zatoczką, bo tam się, tam jest taki... O! Było szarpnięcie. Ale jaja. Ciekawe co to. Czy kleń, czy coś innego. Ale tylko złapał i, i coś mu nie podpasowało.
Branie było ewidentne, czyli jednak stoi tu. No, to jest to, że on już teraz to będzie ostrożny. Dobra, zrobię jeszcze jedno przeprowadzenie i zmienimy wobler. Yy, I co chciałem powiedzieć? Aha, i tam jakby się tworzy taki warkoczyk, to tam też jest dobre miejsce, żeby... O, pyk. Tam przy tym warkoczyku też lubią stać. To są takie miejscóweczki. Nurt jest na tyle silny, że ja nie muszę zwijać kołowrotka. Ten wobler pracuje, ładnie mi wachlarzykiem schodzi. Aj, kurwa, zebrał. Ale mały. A, tam stoi taki glut. O, siorbnął. O, i płynie za tym. Skurczysyn. Jest tu ich kilka, tylko to są małe kleniki. Jedno wyjście, cmoknięcie przynęty, prawdopodobnie mały klonek. Drugie wyjście już fajnie, już w, okula- w okularach go widziałem, jak wyszedł <clears throat> z takiej kępy roślinności, takiej zgniłej, o, że tak powiem. No ale niestety też pudło. Jakby przy kleniach nie zrażajcie się takimi rzeczami. Widzicie, tam miejsce jedno, no ewidentnie miałem branie, szarpnęło i nie wpiął się. Tutaj też jakby dwa brania i też się nie wpięły. Tym się za bardzo nie zrażajcie, bo przy kleniach no jest to no poniekąd trochę normalne, więc jak będziecie mieli takie sytuacje, to jakby nie dopatrujcie się, że coś tam z wami jest nie tak albo coś źle robicie, bo czasami po prostu tak jest. No klenie to są cwane ryby. W okularach jak się łowi, jak widać, jak te klenie wychodzą, to też <clears throat> jakby niczym nienormalnym nie jest to, że widzicie, że prowadzicie przynętę i czasami bardzo długo ten kleń odprowadza, płynie za tą przynętą, płynie, aż w końcu rezygnuje i gdzieś znika. To też są poniekąd sytuacje normalne i tym też nie należy się zrażać. Coś mu po prostu na danego dnia nie pasuje. Siedzi. <clears throat> Ale mały. Mały gzdylek. Na windę go. O. Smużaczka zażar. Dobra, cyk. Ajajajajaj, ale pięknie. Kurde, znowu pudło, widzicie, jak to jest, ale ja nie, kurde, no ja tnę zawsze. Dać czas, żeby on to połknął, ale nie wytrzymuje napięcia.
Siedzi. O, siedzi. Jest, ale też nieduży. O, chodź tutaj. O, taki glutek, zobaczcie. Ale jest. Jeszcze z wieczorka. Ops. No, tam jest takie wypłycenie. Z tego wypłycenia jak schodziło, tam jest taka rynienka. Jak schodzi z tego wypłycenia i tam mi się wydawało wcześniej, że miałem wyjście i o. Siedzi. Jest następny. Od razu. A tam mi się wydawało, że mi mignął, kurde. Też nieduży. Ale już taki trochę lepszy. A, o kurwa. Tam mi się wydawało, że tam mi mignąłeś, kolego. Właśnie. O, taki, zobaczcie, też na smużaczka. Tak tam prowadziłem i takie mi tam błysnęło coś, a on już musiał wyjść za nim i już za nim płynął i się w końcu zdecydował. Kurde, tu nie ma jak do wody dojść, żebym se ręce umył. Ale pięknie. O ty cholero. Pięknie. Gdzie ja zostawiłem podbierak teraz? Ten będzie fajniejszy. No. Ale pięknie zassał. Coś pięknego. O, fajny. O, zobaczcie. Jeden podbierak teraz zostawiłem. Tam zostawiłem. Dobra, przejdę z tobą, chodź. No niestety. Masz tu trochę linki. No co, no muszę podbierak wziąć przecież nie. Żebyś mi z woblerem nie ten, nie popłynął. A jak ty sobie go później wyjmiesz? Dawaj, chodź. Fajny, fajny jest. W wodzie trochę większe robił wrażenie. Ale i tak jest fajny. Jak na smużaczka, fajne klenisko. Coś pięknego. Coś pięknego. Piękna zbiórka widowiskowa. No, no jestem zakochany w tych rybach. Cyk i pyk.
Nara. Mega fajne jest takie łowienie, tym bardziej właśnie w okularach, jeszcze łowienie z powierzchni, kiedy widzicie, że te ryby dopływają do tych woblerów, cmokają je, widzicie te wyjścia, nie wiem, na powierzchni to, co się dzieje. Coś fantastycznego, polecam. A teraz, no niestety, dzień się kończy, czas do domu, także dzięki, że byliście, dziękuję za oglądanie, zostawcie oczywiście łapkę, komentarz, suba i zapraszam na klenie.